Olek, powoli!
Hopa.
Witam was, kochani, w kolejnym vlogu. Pokażę wam, jak będziemy jechać aż do Złotowa. To jest za Piłą, za Bydgoszczą. Jest w ogóle szósta rano. Nawet e, ile po szóstej, mama?
piętnaście.
piętnaście po szóstej. Trochę zaspaliśmy, że tak powiem. O dwunastej musimy być właśnie w Złotowie. E, jedziemy tam do szkoły, do, e, a tak naprawdę to do szkoły samochodowej, e, gdzie chłopaki, e, nie, może będą jakieś dziewczyny, zbudowali e, gokarda, którego prawdopodobnie będę testował. Będzie tam Piotr Jamroś, który będzie ze mną przeprowadzał wywiad. E, to, to jest wszystko przy okazji, że e, mogę tam pojechać i mnie zaprosili. I jedziemy oczywiście na testy e, kartingowe do Bydgoszczy, gdzie będę po prostu testował przed Mistrzostwami Polski. Więc co, my wsiadamy w samochód, jedziemy, przyczepa jest już z nami e, i Santa Fe już.
Słuchajcie, jesteśmy w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Złotowie. Jest ze mną Olek Pelikański, czyli Młody Pelikan. Znacie go na pewno z telewizji, zresztą ze social media. Generalnie, Olek, co tu robisz, powiedz mi?
Mój telefon.
No, jestem najmłodszym kierowcą e, rajdowym i jest szansa, że driftowym. E, driftowym to w Europie. Ogłoszono mnie jako najmłodszego driftera w Europie na Drift Masters European Championship e, w Warszawie na Stadionie Narodowym. E, bardzo mi się tam podobało i było...
Jak to na Narodowym?
Bardzo mi się podobało, było bardzo dużo kierowców, którzy jeżdżą na topowym poziomie e, drifterskim. E, było głośno, dużo dymu, tak, duża moc w autach, no i oczywiście tu nawet.
Dużo, dużo, dużo dymu, nie tak zawsze. No, tak. <laughs> Pamiętasz nasze pierwsze spotkanie na Poznań Motor Show? Czy na Retro Motor Show? Pamiętasz pierwszy nasz, nasz wywiad?
Na Poznaniu.
W Poznaniu pamiętam.
Dla programu Naocznik.
Pamiętam.
No, także ile to już jest? Chyba z dwa lata, nie? Jak się znamy.
Mhm. No
Rok?
A co nas połączyło?
tak, tak. No Forte, Forte Polska.
Forte Polska. Forte Polska nas połączyło, czyli dodatki, chemia samochodowa, nowoczesna chemia samochodowa, która jest stosowana i dodatki do paliwa, tak.
Dodatki do paliwa.
Ostatnio z tatą nawet pokazywałem ci, jak się to dolewa, a jest, aplikacja jest bardzo prosta, nie? Tak. No i co, jak ci się podobają sprzęty, powiedz mi?
No.
Podobają mi się, może któregoś z nich dzisiaj przetestuję.
Wszystkie chyba przetestuję. I powiedz mi, bo twój tata mi raz zdradził coś takiego, że raz tuningowałeś elektrycznego kłada, tak? Zmienić akumulator. Było coś takiego?
Yy, to był taki, jak miałem jeszcze z cztery lata, to był taki yy, hammer, taki malutki.
Tak było, tato?
Myślę, że jak miałeś półtorej roku, to, to był hammer elektryczny, a jak miałeś dwa i pół, to go tuningowałeś.
No to też. No i wsadziliśmy do niego akumulator od, od Sira i stanął raz na koło i cały był.
I chciał go roz... Tak. I cały wybuch.
I się podpalił.
Czyli...
Nie wyjdzie za pierwszym, drugim, dziesiątym, pięćdziesiątym razem, ale za setnym, za tysięcznym będzie już spawał statki podwodne pod wodą.
Tak.
W, e, dokładnie.
Tak. Od czegoś trzeba zacząć, no. Tak jak my, nie? Kiedyś.
Dokładnie tak jak my kiedyś. I to jakby e, trzeba to przekazywać dalej.
No.
Ja jestem po szkole samochodowej, ty chyba... E,
To ja jestem elektromechanik maszyn i aparatów elektrycznych, dokładnie.
a ja jestem mechanik samochodowy kiedyś.
No. Ja się prze przebranżowiłem sam. No.
I jakby, i jakby to mi bardzo...
O, kolejny jeździ, nawet nie usłyszałem.
I to mi, to mi bardzo, bardzo pomaga w tym, żeby się ruszać realnie patrzeć na to dzisiejsze.
Jak, jak, jak wizyta, podsumowując to wszystko, jak ci się podobało?
Znaczy ja jestem jakby, jakby bardzo się cieszę i dziękuję przede wszystkim Państwu za zaproszenie nas tutaj. O, dla Olka to jest też jakby kolejna, kolejna lekcja tego, że jeszcze coś takiego jest i, i że to robią i, i że to się odbywa w takich warsztatach.
Dla Olka, raj. Na pewno sobie to zapamiętasz, nie? Zapamiętasz, że coś takiego, że cztery koła, jakieś jedno koło z przodu i to jeździ, jest elektryczne, jest spalinowe. Inna sprawa, nie?
W, w, takich, w takich miejscach, w takich szkołach powstają nowi konstruktorzy, wykonawcy, inżynierowie, mechanicy później.
Tak.
I ja jestem pewny tego, że ci, którzy tutaj z Was wyciągną dobrą lekcję z tego, że tutaj byli, mogą mieć fajną przyszłość, nie?
Mhm.
Dawaj, Olek, challenge. Dawaj. Olek, powoli.
Co to się tutaj dzieje? Olek dorwał maszynę, uważaj, uważaj, uważaj.
Sprawdź hamulce.
Testuje, jest, testuje nowy sprzęt.
Puszczaj i hamuj, hamuj.
On jak Flintstone.
Jadę sobie, patrz. Pogłębiam, zaciaśniam, zaciaśniam.
Jak przejażdżka?
Świetnie, Olek, jak było? Jak starzy przyjaciele.
Bardzo mi się podobało.
Tak?
I coś mi obiecał, że my z Piotrkiem Zielińskim za, załatwicie wreszcie to spotkanie.
Ok. No wiadomo.
No, ja, będzie?
Piotrek Zieliński, ziomek z naszego miasta.
Jak przyjedzie,
No, podobno, że mama go w wózku woziła.
Prawda? Tak jest, dokładnie.
No.
wypadł ci na kamieniach.
Dobra, to się wytnie, bo nie wiem, czy on wie o tym.
No.
O.
Piotrka babcia mieszkała no z nami, na, na jednym podwórku się wychowaliśmy.
Aha.
A...
Teraz jedziemy z wujkiem Piotrkiem
Kleić szybę.
wkleić szybę.
Olek jest bardzo ciekawy, jak się to robi, nie?
No nie, nigdy nie wklejałem szyby.
A wybiłeś jakąś szybę w aucie, jak jeździłeś?
No tak.
Tak? A jak się to stało?
Puściłem gaz w takim bardzo wąskim zakręcie i, i wyprostowało mnie i wpadłem w barierki.
Aha.
I barierka mi się wbiła w szybę.
To boczną, nie?
Nie, przed nią, tutaj.
Przednią?
Tutaj w, w tym momencie.
O ja cię, to jak ten, jak, jak Kubica co miał wypadek, nie?
No.
Pamiętasz? A jak jechałeś najszybciej samochodem, powiedz mi?
E, bębką czy gierem? Tym i tym może.
Yy, no ile? dwieście sześćdziesiąt, trzysta na godzinę jechałeś?
sto siedemdziesiąt.
Więcej nie jechałeś, nie? Znaczy ty jako, jako typ...
No nie, nie było gdzie.
Aha, bo ty masz jeszcze przecież Toyotę.
No tak.
No, a Toyotka będzie przeznaczona do, do rajdów.
Rajdów.
I Toyotą, y, jakie masz tam osiągnięcia, co ostatnio, co ty? Chyba pierwsze miejsce było z tego, co pamiętam, nie?
Tak, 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 tak. To na Walipskiej Zimówce w klasie junior.
Mhm. Nikt nie miał szans.
E,
Duża przewaga była?
no taka z dziesięć sekund, piętnaście.
Nad wszystkimi.
Już nie, nad drugim, już nie pamiętam ile.
Nad drugim, no. No.
Jest na diesla, no bo wolę benzynę.
A czemu nie lubisz diesla, powiedz mi? No.
Pro, prosta odpowiedź.
A widziałeś może takiego driftera Black Smoke?
Nie wiem, ten...
On jest z Finlandii, on jeździ tylko Mercedesami.
E, wiem, e, Mercedesem e, e, na diesla w Drift Masters.
Yy... A dawał, nie?
No, kopciło fajnie.
No. No.
Piotrek już tutaj atakuje auto.
Atakuje, nie? Dobra, próbujemy ciąć.
Czym to będziesz chciał?
Yy, co? No. Do cięcia mamy taki trójkątny drucik. O, taki drut, tu jest na rolce. Zapina się i tniemy. Widzisz?
Eee, okej.
Pa idzie. Każde no, nowoczesne auto, znaczy w autach teraz stosowany jest klej. Kiedyś już y, szyby były na uszczelce po prostu, nie?
Mhm.
Że uszczelkę wkładałeś sznurkiem i, i objeżdżałeś i ten. Nie mamy akurat teraz takiej, to bym ci pokazał, nie?
Już chłopaki odci- odcięli szybę i ją podnoszą.
O.
No i auto bez szyby.
<laughs> Uważaj. Tak, tu postawimy.
Tutaj rozbite szyby. No, auto bez szyby.
No.
Można sobie tu przełożyć rękę.
Nie ma szyby, nie ma szyby, nie ma szyby. No. Tak to wygląda i ten. I później trzeba patrzeć, czy nie jest zgnite, bo to wiesz, auto wiekowe. Także, ale i nowe auta też gniją. O, no.
Karabin.
Karabin załadowany.
Nie, nie we mnie klejem.
Nie? Dobra, nakładamy. Teraz podstawki, teraz na wstawki.
Teraz te plasterki. Teraz zobaczysz, plasterki ci damy. Patrz, cyk. Cyk, puch. To jest po to, żeby szyba nie zjechała.
Po co? Aha.
O.
Potem jak już klej zwiąże, to się je odczepi, nie?
Tak, to no. I wszystko.
Szyb, szybka akcja.
Szybka akcja, mamy zrobione.
Kamera leci.
Siemaneczko, słuchajcie, patrzcie, kto tu jest ze mną.
Siema, znowu ja.
Wkleiliśmy szybę. <laughs> Był ciekawy, jak się to robi. Auto mieliśmy Mitsubishi Space Stara, no nie jakieś widowiskowe, no ale każde auto jest takie, ta, ta, tak samo jest wklejana szyba do każdego auta, nie? No.
No, jeszcze klej nie zastygł, dopiero co włożony.
Tak jest. Jeszcze ci pokażemy kiedyś, jak się na uszczelce wymienia szybę.
Witam was, kochani, jesteśmy po dwóch wyjazdach. Jest godzina gdzieś tak... E, która jest Hugo godzina? Wiecie, kto to jest? To jest Hugo B cztery, na którym kiedyś walnąłem dacha.
Jedenasta trzydzieści.
jedenasta trzydzieści. Wyjazd mamy mini roka o dwunastej dwanaście, więc co, my czekamy na wyjazd, e, oglądamy onboardy e, z, z kamerki ode mnie, z Gokarda. E, uczymy się cały czas, wykluczamy wszystkie błędy e, moje i cały czas się uczymy, żeby jak najlepiej, jak najbardziej precyzyjnie i jak naj oczywiście szybciej e, pojechać. No a jak? Chcesz być? Chcesz, chcesz. Siema. No i co, czekamy na kolejny wyjazd i jeździmy. Pokażę wam moją mamę, jak myje naczynia. Tutaj brda płynie. Tu mama. Mama, jak się bawisz?
Ekstra.
Widzę właśnie. <laughs> Tutaj właśnie wycinali drzewo, kiedyś tutaj były krzaczory jak, jak nie wiem co. No taka rzeka. Nie jest mała. Duża jest dosyć. Zobaczymy, czy jakieś, czy jakieś płotki albo karasie tu pływają. No i sobie tak płynie. Kochani, często się pytacie, jak godzę szkołę właśnie z taką jazdą, jak opuszczam szkołę. To właśnie w ten sposób. No. Właśnie wróciłem z wyjazdu i robimy lekcję. Witam się z wami już po, po wszystkich wyjazdach, po całym dniu, po pierwszym dniu treningowym. Mieliśmy dzisiaj pięć albo sześć wyjazdów. Jutro niestety będą tylko cztery wyjazdy. Zaczynamy jutro o ósmej rano, więc co? Czekamy na jutro. My dzisiaj idziemy jeszcze na miasto, tak samo jak wczoraj byliśmy. Ja się z wami żegnam na dzisiaj. Mama też się z wami żegna, Hugo też.
Cześć wszystkim.
No i do jutra.
Nara.
Ja muszę po prostu z kimś jechać, bo wtedy mam większą adrenalinę i wtedy mam większy napał na to, żeby pojechać jeszcze lepiej. Bo mam jakiś cel. Yy, jestem takim reksiem, który goni kawałek mięsa na sznurku. Witam was, kochani, już po wszystkich przejazdach. Yy, bardzo mi się podobało yy, w ogóle ten weekend. Jeździliśmy dwa dni, dzisiaj mieliśmy tylko pięć wyjazdów, ostatni tylko sześć minut, z czego ja miałem tylko jedno wolne kółko. Bardzo było fajnie. Jeszcze piona. Tutaj e, mamy w teamie e, takiego chłopczyka z Ukrainy, e, który e, jeździ teraz u nas w Polsce na zawodach. Obsługuje go Giena. Giena też jest z Ukrainy, e, więc fajnie. E, w ogóle ten weekend mi się bardzo podobał, dlatego że e, jeździliśmy, to też e, oczywiście e, mi się podobało, bo lubię jeździć. No i oczywiście, że byliśmy e, w szkole, e, gdzie widziałem dużo fajnych projektów, e, którymi chętnie bym sobie pojeździł. Więc co? Ja muszę jeszcze zabrać laptopa mm, e, mojego z teamu. I co? To by było na tyle w tym vlogu. Więc co? Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Nataniel was jeszcze pożegna.
Do zobaczenia.
I pa! Więc co? Do usłyszenia w następnym vlogu. Pozdro!